Cześć! Podczas poniedziałkowej konferencji zaprezentowaliśmy wyniki sondażu i niestety przeszło to całkowicie bez echa, a niesłusznie, ponieważ sondaż ten jest absolutnie sensacyjny. Dlaczego? Już wyjaśniam. Warszawski Ratusz, zachwalając strefę czystego transportu, powoływał się na wysokie poparcie społeczne dla tego pomysłu. Twierdzili, że 76% warszawiaków chce wprowadzenia strefy czystego transportu. Ten sondaż został wykonany na zlecenie Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej niecały tydzień temu, jest absolutnie świeży. Pokazuje, że proporcje te się zmieniły. Dodajmy, że to jest wiarygodny sondaż. Został wykonany na zlecenie Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej przez Instytut IQS na losowej próbie mieszkańców Warszawy w wieku 18-64 lata, czyli mieszkańcy, którzy mają prawo wyborcze. Błąd statystyczny dla tego sondażu wynosi 2,8%, co jest standardową wartością dla sondażu. Dlaczego jest to taki sensacyjny wynik? Okazało się, że poparcie społeczne dla warszawskiej strefy czystego transportu zmalało z 76% do 38%. Jest to bardzo duża zmiana, jest to bardzo duży spadek, wręcz sensacyjny. Okazuje się, że warszawska strefa czystego transportu jest takim bublem prawnym, że nawet osoby, które ogólnie popierały ten pomysł, teraz są przeciw, gdy zobaczyły, jak partacko ten pomysł został zrealizowany. Dlatego jest to takie sensacyjne i dlatego powinniśmy to nagłośnić. Żadne media się tym nie zainteresowały, a jest to wręcz coś niesamowitego. Jak realizacja tego pomysłu jest fatalna, o czym wielokrotnie mówiliśmy na naszej stronie i jeszcze będziemy mówić. Pozdrawiam. Hej!
Na koniec zapraszam na stronę niedlasct.pl. Zapraszam Was także do polubienia naszej strony na Facebooku. Aktualnie lubi nas tylko 1000 osób, więc słabo, słabo. Więc dajcie lajka i budujmy nasz ruch, by uwalić tego potworka prawnego, jakim jest Warszawska Strefa Czystego Transportu. Dzięki za oglądanie. Hej, cześć!